Dziś kolejna odsłona turnieju Tytanów! Nadajemy na żywo z trasy dzikiego slalomu Demo Derby, gdzie czekają chaos i kraksy.
Jedyną zasadą tej trasy jest ostra kaskaderka aż do samej mety. Woohoo! Rajdowa wariatka chce wygrać kwiatka! <laughs>
Ta trasa jest nieprawdopodobna! Traki muszą uciekać przed wielkimi gumkowymi kulami! Omijać wystające drzewa i niebezpieczne, wirujące kolce! Ała! Wszystko jest możliwe, bo gra się toczy o Puchar Tytanów! Zaczynamy! Jako pierwsi Tiger Shark kontra Demo Derby! Sprawdźmy, czy Demo Derby nadąża za swoją reputacją nieokiełznanej zawodniczki. Mocne! Przewincie tę taśmę! To musiało boleć! Jest nie do powstrzymania! Tiger Shark zahacza kłami o drzewo, a o niego zahacza wielka gumkowa kula! Tymczasem Demo Derby potwierdza dominację na swoim terenie. Jest szybka i skuteczna. Demo Derby sięga po zwycięstwo i kolejną rundę tym pięknym ślizgiem.
Ale się ubawiłam i ja chcę jeszcze raz!
Bone Shaker! Wszyscy podziwiamy twoją niezwykłą wszechstronność. Jak ci się udaje utrzymać formę?
Bo na zewnątrz pozostałem twardzielem, a wewnętrznie marzycielem!
Fiu, fiu! Wróćmy do rywalizacji. Bone Shaker! Kontra Town Hauler! Komu uda się pokonać ten tor? Jeju! Zatrzęsło nimi konkretnie! Silne turbulencje już od startu! Town Hauler zatrzymany przez paletę! Już tylko wolno toczy się w dół! A Bone Shaker salto, salto i salto i uuu! Gumkowa kula depcze mu po kołach! Ale Bone Shaker to naprawdę twardy zawodnik i to on wygrywa slalom! W głowie mi się kręci!
A, czacha mi dymi!
Nacho Mamas kontra One Bad Scoop! Wow, kto tu kogo przekąsi?
Uuu! A, dajcie replay! Na wielkie traki czyhają wielkie przeszkody! Wow, to był bardzo pyszny wyścig! One Bad Scoop ślizga się już od startu i rozstawia na wirujących kolcach! Nacho Mamas utrzymuje się na kołach i na prowadzeniu! Nacho Mamas wygrywa!
Tylko na ostro!
Mega Rex! Kontra Bigfoot! Te dwie legendy zmierzą się już za chwilę! Ależ tu panuje chaos, moi drodzy! Prosimy powtórkę! Bigfoot najeżdża na wrak i wykonuje salto w tył! Mega Rex pędzi na złamanie osi! Jest i koziołek! I wpada na metę po zwycięstwo! Co za epicki przejazd! Czas na półfinały! Sprawdźmy teraz, w jakiej formie jest Demo Derby! Demo Derby, ty, jak ty się... Bo byłaś tam i jesteś tutaj! Przecież ty jesteś wszędzie!
Nie znasz dnia ani godziny. Wow!
Wow, ta Demo Derby jest szybciutka! Demo Derby! Kontra Bone Shaker! Wierzcie lub nie, to będzie coś absolutnie nieprawdopodobnego! Nieźle! Demo Derby startuje z przytupem! Duże przyspieszenie i świetny styl! Bone Shaker trafia na przeszkodę i ratuje się z saltem! O, to musi boleć! Demo Derby pozostaje na kołach i jedzie dalej! Bone Shaker wpada w duże turbulencje! Powodzenia! Demo Derby mocno wybija się z progu i ląduje za linią mety! Ma się ten styl!
Bo w tym moim szaleństwie jest metoda!
Przed kolejnym półfinałem rozgrzewa się Mega Rex! Mega Rex, jak samopoczucie przed arcyważnym wyścigiem! Aha, okej, to się pościgajmy! Nacho Mamas! Kontra Mega Rex! Zwycięzca tego biegu awansuje do finału! Wow, w głowie mi się kręci! Zobaczmy powtóreczkę!
Obaj dostają mocny wycisk. Megarex wpada na wirujące kolce i wiruje w dół bez ładu i składu. Nacho Mamas unika przykrego spotkania z paletą, ale już koziołkuje. Wpada na wyboje i wylatuje w górę. Wielka gumkowa kula popycha Megarexa. Nacho Mamas zaczyna prowadzić. Jeszcze tylko hop z klifu i Nacho Mamas wjeżdża do finału.
Zjadłem nachos i mam nachos!
A już teraz wyścig, na który wszyscy czekaliśmy. Czy dzika Demo Derby wygra na własnym torze? Czy może Nacho Mamas wychrupie swoje pierwsze zwycięstwo?
Ten wyścig powinien być nazwany moim imieniem.
Mam nadzieję, że lubisz ostro pojeździć!
Nadeszła ta chwila! Kto dziś zostanie mistrzem lub mistrzynią? Dokąd powędruje złoty Puchar Tytanów? Czy zgarnie go Demo Derby? Czy Nacho Mamas? Ha! Boję się patrzeć! Na pierwszym wyboju Nacho Mamas odcina drogę Demo Derby i wychodzi na prowadzenie. O, to nie był dobry krok! Nacho Mamas ląduje na boku, a chwilę potem na drzewie! Ała! Nacho się trochę przeliczył. Demo Derby wpada na wszystko, co napotka na drodze w dół zbocza. Dojeżdża do klifu i zwycięża, przekraczając linię mety na czterech dumnych dzikich i wspaniałych kołach. Pokaz siły! Co za wygrana! Demo Derby!
W porządku! <laughs>
Demo Derby potwierdza swoją wysoką formę, wygrywając na własnym terenie. Brawo, Demo Derby! Brawo, brawo, brawo!
O, tak!
Co za dzika radość! Oglądajcie nas koniecznie! To był Turniej Tytanów!